W Porozumieniu Paryskim z 2015 roku rządy krajów zobowiązały się do ograniczenia wzrostu średniej globalnej temperatury do poziomu 1,5 stopnia Celsjusza.
I wiemy, że to hasło jest słabo rozumiane przez odbiorcę, więc za chwilę wytłumaczymy, co ono dokładnie oznacza dla biznesu.
Jeżeli chodzi o horyzont czasowy w pierwszej kolejności, powiedziałabym, że ten właśnie limit tej 1,5 stopnia Celsjusza oznacza, że kraje powinny zredukować swoje emisje o połowę do 2030 roku oraz do poziomu net zero do 2050 roku.
I o połowę w stosunku do roku 1990.
Tak. I pociąga to też za sobą dalej konieczność ustalania celów redukcyjnych na poziomie biznesu.
To hasło net zero, może spróbujmy je wyjaśnić. I łatwiej jest zrozumieć, gdy mówimy o emisjach z perspektywy świata czy z perspektywy danego kraju. Chodzi o to, że do roku 2050 dany kraj będzie mógł wyemitować do atmosfery pewną ilość gazów cieplarnianych, bo nigdy nie będzie w stanie on zredukować tych emisji do zera, tylko będzie musiał zagwarantować, aby ta część emisji, ta ilość emisji w sposób naturalny lub technologiczny została z atmosfery wyciągnięta i to spowoduje, że ta emisja do atmosfery będzie wynosić 0 netto.
Warto zwrócić tutaj uwagę na to, że w takiej szeroko pojętej przestrzeni informacyjnej pojawiają się różne terminy, niekoniecznie używane świadomie, między innymi właśnie neutralność klimatyczna, czy też zerowy ślad węglowy. Przy czym należy podkreślić, że to hasło net zero to jest to podejście bardziej ambitne do celu redukcyjnego,
Tak, i oczywiście diabeł tkwi w szczegółach i żeby zrozumieć, co dana firma w swoim komunikacie ma na myśli, musielibyśmy zrozumieć, jakie działania kryją się za zrealizowaniem tego hasła. Ale jeśli chodzi o to net zero, to jak słyszeliśmy, definicja jest dosyć łatwa dla kraju, ale już trudniejsza do realizacji przez firmę, bo dużo firm może powiedzieć, jaką emisję miała w roku 1990 i że połowę zredukuje do 2030, ale cała masa firm nie istniała w roku 1990. I tutaj z pomocą przychodzi Net Zero Standard, wydany w zeszłym roku przez organizację Science Based Target Initiative, która podaje jasną definicję i szereg wymagań, bardzo ambitnych wymagań, które muszą być spełnione, żeby firma rzeczywiście mogła powiedzieć, że jest net zero.
czyli że ma zerową emisję netto. I jeśli chodzi o to, od czego zacząć, bo to jest pewnie tutaj najbardziej interesujące, co możemy zrobić w tej sytuacji, która już jest taka bardzo zaawansowana pod kątem właśnie tego tematów zarządzania zmianami klimatu, To najpierw należy obliczyć ślad węglowy. I to od tego zaczynamy, czyli zaczynamy od obliczenia tego śladu węglowego nie tylko w dwóch zakresach, które były zwyczajowo dotychczas obliczane, ale również w zakresie trzecim, tak jak wymaga tego Science Based Targets. W pierwszej kolejności firma powinna obliczyć ślad węglowy w zakresach pierwszym, drugim i trzecim. Zakres pierwszy dotyczy emisji bezpośrednich, takich jak na przykład emisja związana ze spalaniem paliw w instalacjach stacjonarnych. Zakres drugi dotyczy emisji pośrednich energetycznych, czyli zużywanej energii elektrycznej zakupowanej od dostawcy energii. I zakres trzeci dotyczy tych pozostałych emisji pośrednich, które najtrudniej jest tak naprawdę wyznaczyć.
I standard ten, standard Net Zero, określa poziomy redukcji i tempo redukcji tak, aby być zgodnym z tym, żeby do 2030 roku ograniczyć globalne emisje o połowę i móc osiągnąć zerową emisję netto w roku 2050. W przełożeniu na język biznesu oznacza to, że firmy muszą sobie wyznaczyć dwa rodzaje celów. Z jednej strony cel krótkoterminowy w perspektywie 5 do 10 lat, z drugiej strony długoterminowy cel maksymalnie do roku 2050. I w tym krótkoterminowym celu firma będzie musiała zrealizować bardziej ambitne redukcje w zakresie pierwszym i drugim, bo średnio rocznie będzie musiała redukować emisję o 4,2% w stosunku do roku bazowego. W zakresie trzecim jest tutaj takie luźniejsze podejście i to minimum redukcji to jest 2,5%. A jeśli mówimy o realizacji celu długoterminowego, to tam już musimy dotrzymać redukcji na poziomie około 90% i te pozostałe emisje wypełnić projektami, które nazywają się carbon removals, związane właśnie z tym wyciągnięciem z atmosfery tej emisji, aby zachować tą zerową emisję netto przed 2050. I dopiero wtedy firma ma prawo nazwać się firmą o zerowej emisji netto.
Jak widać, ten poziom wyzwań jest bardzo duży tutaj.
Może dodajmy, że w zakresie pierwszym i drugim on jeszcze jest łatwy do osiągnięcia, bo stosunkowo łatwo jest kupić zielony prąd, zmienić źródła energii dotychczas związane ze zużywaniem paliw na zużywanie zielonej energii elektrycznej, ale dużo większe wyzwanie jest w zakresie trzecim, gdzie będzie wymagało to współpracy z dostawcami.
Ta właśnie potrzeba współpracy z dostawcami i konieczność zadbania o cele redukcyjne w tym zakresie trzecim jest dużym wyzwaniem dla firm. I dużym wyzwaniem jest, aby tę współpracę z dostawcą zapoczątkować i poprowadzić w taki sposób, że będzie to również opłacalne dla tego dostawcy, a też z punktu widzenia takiego, że dostawcy również mogą być wybierani przez klientów, przez tych końcowych klientów. Także tutaj to pole do popisu jest na pewno duże, aczkolwiek aczkolwiek jest to, tak jak mówię, no, ogromne wyzwanie.
W wielu branżach nie wyobrażam sobie sytuacji, że nagle współpracujemy z dostawcą od 10 lat i nagle dajemy mu wyzwanie w postaci redukuj emisję. Wydaje mi się, że ten proces powinien wyglądać w ten sposób, że najpierw naszego dostawcę edukujemy, że na razie my od nich będziemy mieć oczekiwania w zakresie redukcji emisji. Z drugiej strony on może mieć te oczekiwania od sektora finansowego, więc to będzie przychodzić też z innych stron. I pewnie skoro z tym dostawcą współpracujemy od wielu lat, czyli dobrze się nam z nim współpracuje, to oprócz wymagań można też dać pewne wskazówki, jak to robić i wspólnie zastanowić się, jak na przykład pakować towary, żeby transport był bardziej efektywny, albo wskazać na nasze zainteresowanie, żeby to był mniej emisyjny transport.
Tak, bo cel jest spójny i wspólny tak naprawdę, osiągnięcie właśnie tego pewnego poziomu redukcji, który jest również pożądany nie tylko właśnie z punktu widzenia danego przedsiębiorstwa raportującego emisje, ale również z punktu widzenia dostawcy tych towarów, które my sprzedajemy albo które wykorzystujemy do produkcji.
To może podsumowując, dlaczego posiadanie strategii Net Zero jest ważne dla firm? Z jednej strony wydaje mi się, że nadchodzące wymagania dyrektywy CSRD do tego zobowiążą, to znaczy tam pojawią się kwestie, pojawi się potrzeba zaraportowania informacji, jakie są nasze cele redukcyjne oraz czy te cele są zgodne z porozumieniem paryskim. Strategia Net Zero, no i jej realizowanie, i mówię tutaj o strategii Net Zero zgodnej z wymaganiami SBTi-a, no jest odpowiedzią na te pytania, to znaczy zapewnia ona realizację działań redukcyjnych zgodnie z podejściem naukowym. Z kolei też z innej strony o strategię Net Zero coraz częściej pytają inwestorzy, którzy oczekują raportowania kwestii klimatycznych, podejścia do kwestii klimatycznych zgodnie ze standardem TCFD i tam też mamy pytania dotyczące celów i strategii, do czego dążymy i jak szybko chcemy redukować emisje. A z kolei informacje raportowane zgodnie ze standardem TCFD wymagane są albo nie są wymagane, ale są analizowane przez agencje ratingowe.
Czyli podsumowując, można powiedzieć, że najpierw obliczamy ślad węglowy, następnie oceniamy ryzyka i szanse klimatyczne, no i na końcu opracowujemy, wprowadzamy strategię Net Zero.